Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Extreme, a to będzie już dawno, dawno odcinek serii, której dawno już nie było, czyli Good Old Games. Tym razem wpadłem, że was pokażę wam Aliens vs Predator 2 z 2001 roku. Tu mam taki mały taki obrazek, ponieważ mamy ustawioną niestandardową rozdzielczość Full HD, której oryginalnie gra nie wspiera. Ale dobra, więc jest single player. Jak widać, mamy parę kampanii. Ja wam pokażę chyba jakąś... Chwila, chwila, chwila. Czy ja mam, kurde? Muszę sprawdzić. Chwila. Okej. Czyli by się tam coś zawieść. Kurde no. Chwila, jak to było? Savior. No dobra, nie, najwyżej będziemy musieli, chciałem wam pokazać Marina jakoś tam, widać, będziemy musieli rozpocząć od nowa, bo coś mi się tutaj z save'ami chyba porobiło. Znaczy ja byłem już praktycznie na końcu już rozgrywki Marina, nie? Tylko że musiałem grę po prostu. Tylko nie zapisałem po prostu gry, więc dobra, weźmiemy Marina. A nie, tu mamy misję do wyboru, o kurde, aż szukam. Dobra, to weźmiemy misję drugą, żeby się już coś działo. Launch. Okej. Nie, to nie jest misja druga. Która to jest misja?
I rigged up an IR lens for you, but it'll drain your battery quick.
A dobra, niech będzie już ta.
You'll only be able to use it for short stretches. Don't rely on it too much.
Dobra, jak widać mamy shotguna, mamy pistolet i mamy oczywiście karabin
Like this mission ain't stupid enough without equipment problems.
Deal with it, Duke.
pulsujący.
Harrison, good luck. Looking good, Frosty.
M41, M41A Pulse Rifle.
Dobra, to idziemy. A dobra, w sumie może być ta misja. Chwila, jak to się... O, dobra, nie. Coś się tu rusza.
We're in business.
No dobra, nie trzeba. Naprawdę ta gra, jak na swoje czasy, jest naprawdę zajebista.
All right, I got an update. Mother can't override the access codes as long as the tunnel security system remains online, so we're gonna have to do this the hard way.
Zresztą jest bardzo znana, zresztą zobaczycie. Mam tu jak na razie chyba jakiegoś moda graficznego zainstalowanego, znaczy na tekstury wyższe.
The tunnels are divided into sections by containment areas, short tunnels gated on either end, similar to an airlock. With the security system active, only one gate in a section can be opened at a time.
Okej.
Mother thinks a single Marine on foot could allow an APC to move through the tunnel section by section.
Jak widać było, mamy trzy kampanie. Ja wybrałem obce, ja wybrałem Marina, bo najbardziej lubię tę kampanię ze względu na klimat, jaki w niej towarzyszy i jest naprawdę bardzo, jakby to powiedzieć, strasznie.
Harrison, I'm gonna need... That's the first control station.
<laughs> Czasami się bardziej człowiek przestraszy niż w Dead Space czy innej grze. Nie jest to w żaden sposób gra powiązana z jakimś filmem Obcy kontra Predator, albo... Znaczy bardziej to właśnie do filmu Obcy kontra Predator niż na przykład do jakichś innych...
Harrison, you're gonna have to seal us in and then open the gate from the other side. Once we're through, we'll provide fire support.
Niż na przykład do jakichś innych filmów z samego Obcego. Kurde, denerwuje mnie to. Mi się wydaje, dobra, quick save. Musimy
All right, we should be right near the next control station.
jest zablokowane. Jakieś takie znajdźki mamy. Jak widać, mamy tutaj stan życia, bo to jest jak wiadomo old school, nie? To mamy apteczki. Dobra, o, słychać już. Dobra, nie podoba mi się to. Kurde, to było.
Good job, Harrison.
O Jezus Maria!
Harrison, get that door open.
Jezu. O mój Boże! Kurde, a tyle żem się naoglądał tego w dzieciństwie i dalej ja się boję tego, i dalej się tego boję. Dobra, już. Jakieś kurde świerszczyki. To było. Jezu! Dobra, musimy wyłączyć latarkę, bo nam się kończy. Się coś ruszało. Energia. Jeszcze coś idzie, jeszcze coś idzie.
To jest naprawdę zajebista gra, ale generalnie wolę na przykład Aliens Colonial Marines, bo to jest kontynuacja filmowego Obcego i jest bardziej tak do filmowego Obcego i w ogóle.
We're in section 2. Watch your back. It's gonna get hot.
Aha, i właśnie zapomniałem wspomnieć, jak widzicie, mam grę po angielsku.
Hey, Major, we got a contingency plan? You want to take over for him, Duke?
Dzieje się tak dlatego, że nie wyszło spolszczenie.
I didn't say nothing.
W tamtych czasach spolszczyć grę to było coś. O Jezu. Ale mogę wam już coś na wstępie obiecać. Jak wyjdzie Aliens Isolation, to robię serię, nie ma bola. Z Alien Colonial Marines też chciałem zrobić serię, nawet zacząłem, ale no gra nie została przez wszystkich dobrze odebrana. Czy, no, ja do niej nic nie miałem, nie? Bo mi ona się nawet podobała, szczególnie po patchach. Mieliśmy bohaterów na filmach, bo to była po prostu kontynuacja filmowego Obcego Decydujące starcie. Może właśnie dlatego mi się bardziej to na przykład podobało niż na przykład ta gra, chociaż ta jest oczywiście zajebista, dlatego właśnie robię, nie? Do Good Old Games.
All right, Harrison, open containment area 2. Crew, you're on your own until you activate the gate on the other side.
Dobra. Dobra, mamy tutaj gdzieś zaraz, może nawet dobrze, żebym tę misję odpalił. Tutaj gdzieś Smart Guna znajdziemy. O właśnie. Okej. Są do nas obcy. Ja naprawdę, do tej pory mogę się nieraz tego jeszcze wystraszyć. Naprawdę A nie, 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 nie tędy, nie tędy droga, kurde. Naprawdę to, co panowie z tego zrobili, na przykład Alien vs Predator 3 to według mnie już jest kompletna porażka. Znaczy versus trójka, mówię o tej, bo ona się po prostu nazywa Alien vs Predator, ale chodzi mi o tą część z 2010 roku. Aha, dobra. Dobrze. Ja bo tu ostatnio miałem ten nawet problem, żeby coś zrobić, ale tu się chyba trzeba wrócić z tego, co ja kojarzę. I trzeba sobie użyć Power Gra działa bardzo dobrze w Full HD oraz na Windows 7. Oraz na Windows, gdzie jest ten Smart Gun? Oraz na Windowsie 7. Możemy też, tylko trzeba po prostu ją do tego przystosować, nie? Oryginalnie to ona nie działa w żadnym wypadku takiej rozdzielczości. Musimy wgrać takiego małego fixa, który się nazywa Jezu! Tak, zrobię to dobrze. Takie po prostu takiego małego, małego fixa, który się nazywa FOV Fix, czy jakoś tak, czy Wide Screen Fix. No i po prostu tam parę pozmieniać. Zresztą na pewno znajdziecie poradniki, bo naprawdę nie jest trudno znaleźć poradniki, jak właśnie to zrobić. Więc nie sądzę, że mieliście jakieś problemy z tym. Dobra, mamy pełny pancerz. Dobrze. Kurde, jedyne tylko co mi się w tej grze bardziej podoba od Aliens Colonial Marines, to jest to, że te obce są zdecydowanie szybsze. Tym się zachowują jak emeryci. O kurde, po prostu są straszniejsze, jest takie cienie, są takie bardziej takie czarne, nie? I to ogólnie to wszystko dodawało klimatu. Oczywiście pewnie wiele osób mnie teraz hejtuje za to, że co ja mówię, Aliens Colonial Marines lepsze od klasyka. No jak to jest klasyk, nie? Dlatego o nim robię film, nie? Materiał o nim kręcę.
You're gonna have to find another way in.
Ale po prostu mówię, że Aliens Colonial Marines na przykład mi się bardziej podobał ze względu właśnie na to, co mówiłem. Tam mamy różne takie nawiązania do filmu, znaczy jest to nawet kontynuacja, więc jeszcze raz powtarzam, niestety źle odebrana, ale jak naprawdę aby teraz ktoś zagrał, to naprawdę powinno mu się spodobać, bo teraz tak się ruszało. Teraz właśnie Aliens Colonial Marines po patchach tych wszystkich jest bardzo dobrą grą, bugi zostały poprawione i o, ale wieje, żeby tylko burzy nie było.
Carter, Mulder, Quaid, you're up. Head for section 4.
Dobra. <gasps> O Jezu! Coś tu biegnie. Mi się wydaje. Jezu!
<laughs> Jezu. Jezu. Tyle się przecież na ogóle powinienem być przyzwyczajony. Boże święty, co ja będę przeżywał, będę przechodził Alien Isolation. Tam jeszcze człowiek jest bezbronny. Coś jest do roboty, czy tu jest coś do chuja go? Nie pamiętam. Tam coś jest. O, flary, dobra, to się przyda. Dobra, zgaśmy na chwilę latarkę, to jest w miarę widać. Okej. Tam się coś rusza, ale się do nas nie zbliża. Ammo jest tam.
Mayor, Stone, rendezvous with Harrison.
Ale skrypty to oczywiście też są, widzicie na przykład, o.
Damn it, the station is trashed. Luis tried to get it online. It's no use. You've got to get to the security control station.
Looks like there's a service tunnel that should take you to the main terminal.
Dobra, jest. To po tych korytarzach.
Head right.
Prawo, dobra. Tu coś jest ciekawego? Nie.
That's it. You're almost there. Okay, now straight up.
Sobie wyjdę. Wow! Dobra. Badajmy teren, musimy sprawdzić tutaj wszystko, czy gdzieś tam się tu obcy gdzieś nie zaplątał. Aha, dobra, wiem już, co tu trzeba.
All right, Marine. Now shut down that security console.
Okej, gdzieś jest to urządzonko do hakowania.
What's going on, Major?
Mother says the Weyland-Yutani schematics lack pertinent data.
Which means...
Put it this way, if there are survivors at the pods, their situation just got a whole lot worse.
No. To Robi tak wtedy wiatr, gasi się ten. Dobra, wygląda na to, że skończyliśmy misję. Pomijemy sobie O nie, nie, dobra, nie, tej misji wam nie pokażę, bo tej misji wam nie pokażę, bo tutaj naprawdę to jest takie labiryntowe. Weźmy sobie jeszcze single playera, weźmy sobie Marina. Albo nie, wiecie co, wystarczy. Może, chyba że może wam jeszcze pokazał jakiegoś aliena albo coś. Chociaż nie, bo tutaj jeszcze nie zacząłem tego aliena przechodzić, nie mam żadnych misji odblokowanych. To samo chyba w Predatorze to samo, dobra. Więc ja myślę, że wam się podobało. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli ktoś nie grał, a lubi aliena, to naprawdę polecam zagrać. Także trzymajcie się, cześć.